Wiecie, bardzo dużo jest smutnych ludzi. Ludzi, którzy nie odczuwają radości, w ogóle się nie cieszą. Dużo jest dorosłych, ale też dużo dzieci, którzy nie cieszą się z nowych zabawek, pobawią się chwilę, rzucają na całą górę innych, już znudzonych rzeczy. Skąd to się bierze? Dlaczego ludzie nie są radośni? Dlaczego i radość trwa tylko przez 5 minut? Właśnie dlatego, że prawdziwa radość wypływa z pokoju serca. Pokoju serca, który my dostajemy od Chrystusa, od samego Boga. To On nadaje wartość naszemu życiu. To On nadaje wartość naszym chwilom, naszym spotkaniom, naszym relacjom. To z Niego bierze się prawdziwa radość, autentyczna radość. I są tacy ludzie, znamy ich, którzy promieniowali radością, promieniowali pokojem. Skąd ją brali? Ze światłości, radości, miłości prawdziwej Jezusa Chrystusa.